Czy zauważyliście u siebie objawy depresji zimowej?
No wiesz, ja na pewno tak. Bywają takie dni, kiedy po prostu nie mogę rano wstać.
Tak, zima wydaje się nie mieć końca.
Myślisz, że ma to jakiś wpływ na zachowanie ludzi wokół na co dzień?
A sądzisz, że poznaniacy przestali być przez to uprzejmi?
Pokaże to nasza sonda, którą koledzy z naszej klasy przeprowadzili na ulicach naszego miasta.
Dzień dobry, czy mogłabym Pani zadać jedno pytanie? Co Pani sądzi o uprzejmości poznaniaków?
Myślę, że jest przeciętna w Polsce. Ani zbyt uprzejmi, ani niezbyt uprzejmi, no tak bym powiedziała.
A ma Pani jakieś porównanie z innymi miastami może?
Nie no, ja często bywam w świecie, no na pewno nie są tak uprzejmi jak Holendrzy, ale podobni do Francuzów.
Są różni, na przykład w tramwaju. Dziewczęta ustąpią, chłopcy nie. W drugim tramwaju chłopcy ustąpią i są bardzo grzeczni, proszą. Jeżeli chodzi o przepuszczenie piechotą gdzieś do sklepu coś, również. To zależy od wychowania, z jakiego domu pochodzą.
Przeciętna.
A ma Pan jakieś porównanie z innymi miastami?
Mi się wydaje, że na południu jest trochę, no, Częstochowa, dajmy na to, to jest większa uprzejmość.
A na co można najbardziej narzekać w Poznaniu?
No wiem, ja na razie na nic.
No różnie. Jedni są uprzejmi, drudzy nie.
To znaczy mieszkam w Poznaniu od urodzenia, więc jakoś nie mam porównania specjalnie, ale jak tak rozmawiam z ludźmi, którzy przyjeżdżają, to chyba jesteśmy uważani raczej za przyjazne miasto, tak mi się wydaje. I też TZ to pokazało w tym roku i wydaje mi się, że raczej uprzejme miasto.
Zależy, kogo brać pod uwagę. Generalnie są nieuprzejmi.
Dlaczego?
Jeżeli weźmiemy pod uwagę starsze babcie, tak zwane mohery, no to każdy wie, jak to jest. Od razu chcą, żeby ustępować im miejsca i twierdzą, że to jest im odgórnie dane i od razu mają młodzież za tą gorszą i złą i nieustępującą miejsca, a jest wręcz przeciwnie, tylko ich postawa powoduje to, że nie chcemy im ustępować miejsca.
A jak z młodzieżą?
A z młodzieżą? Zależy, o jaką granicę wiekową chodzi. Jeżeli chodzi o gimnazjalistów, no to zazwyczaj mają swój świat, swoje kredki, tak samo jest z licealistami. Myślę, że najbardziej uprzejmi są studenci, czyli my.
Co pan sądzi o uprzejmości poznaniaków?
No, mi się wydaje, że są uprzejmi.
Nie są zbyt uprzejmi.
Dlaczego tak myślisz? Dużo na szkołę chodzi, nauczyciele jakoś dokuczają, czy raczej jeśli chodzi o społeczeństwo ogólnie?
Społeczeństwo, tak ogólnie.
Sądzę, że poznaniacy są bardzo uprzejmi, zawsze pomocni i chętni, skorzy do tej pomocy, bezinteresowni bardzo.
No różnie, na przykład tramwaj, autobusy to akurat jest w miarę dobrze.
A ogólnie na tle szkoły, znajomych?
No różnie, może być.
Da się przeżyć.
Tak.
Znaczy nie jestem z Poznania. Tak.
No ale tak możesz powiedzieć kilka słów.
Nie no, uważam, że są bardzo przyjemni, że życzliwi i można z nimi porozmawiać.
A w porównaniu z innymi miastami?
To znaczy nie wiem, jak trochę byłam w Krakowie, to wydaje mi się, że w Poznaniu można więcej załatwić ludźmi niż na przykład tam.
Myślę, że są uprzejmi. Cały czas? No nie wiem, czy cały czas, ale jak natrafiam i pytam i proszę o pomoc, to są uprzejmi.
Pan sądzi o uprzejmości poznaniaków?
Na najwyższym poziomie.
Na najwyższym poziomie.
Tak.
Nie.
Bo nigdy nie spotkałem się z nieuprzejmością.
Dziękuję uprzejmie.
No. A teraz coś dla miłośników kotów. Zosia, masz kota?
No, mam. Słyszałam, że ty również.
No mam, a czasem tak chrapie w nocy, że spać nie mogę. A czy wiesz, że mruczenie kota wzmacnia jego kości? Wibracje powstające w wyniku mruczenia przynoszą ulgę w bólu, przyspieszają regenerację tkanek miękkich i kości.
Coś podobnego. No dobra.
Nie lada historia.
Cicho. No to wiesz, że to wszystko może być użyte przeciwko tobie teraz? <laughs> Co i że... Aha, no dobrze.
No.
<laughs> No nie wiem, jak teraz to zacząć.
No, statystycznie co ci Polak?
No nie, bo chciałam... Statystycznie co trzeci Polak próbował wsadzić swojego kota do kuchenki mikrofalowej.
Biedne zwierzę. Mój gruby kot na pewno by się tam nie zmieścił.
Czy wiesz, że pierwsza kuchenka mikrofalowa miała 2 metry i ważyła 340 kg?
Nie.
Czekaj, to możemy spróbować jeszcze raz, tylko w ten drugi sposób.